Witam ponownie. W tej chwili chcę omówić taką ważną sprawę dotyczącą argumentacji, którą można stosować, chcąc uzasadnić swoje stanowisko. Oczywiście każdy ma swoją argumentację, można powiedzieć, ale chodzi o to, żeby argumentacja była racjonalna, na ile się da w danym momencie. Rzecznicy paleoastronautyki mówią, że oni są bardzo racjonalni. Ja uważam, że ja jestem racjonalny. I pytanie, kto tutaj w tym wszystkim może mieć rację. Zacznijmy od tego, jak wyglądały argumentacje dawno, dawno temu. Otóż od początku argumentacja sprowadzała się do tego, żeby posłużyć się, oprzeć się na mitach. Mity mówiły wszystko, tłumaczyły, co miało być, jakie były początki, co się dzieje na świecie, jak rządzą bogowie. Do tego dochodziły argumenty tak zwane z wróżb, z tego, co na niebie się działo, z tego, jak ptaki latały, z tego, co było we wnętrznościach zwierząt, z tego, co tam można było wypatrzyć i wywróżyć z tego. I to była taka argumentacja. I ta argumentacja w dawnych czasach uchodziła za autorytatywną. Można się było oprzeć na tym, co wieszcz widział, co we śnie mu się przydarzyło, co on tam zobaczył. No i to interpretowano, tym się podniecano, nad tym się zastanawiano. To było autorytatywne, co ewentualnie powiedziały duchy lub przodkowie. Co mówiły ludy? Co ludy utrwaliły w swoich tradycjach, to też było bardzo ważne. Także te opowieści szamanów, starszyzny, duchów były bardzo ważne. To była argumentacja na rzecz przyjętych założeń. Na szczęście mamy to już za sobą, ale tak po prostu kiedyś było. Jeżeli chodzi natomiast o argumentację religii takich tak zwanych wyższych, to sprowadzała ona się do tego, że do cytowania ksiąg, których się dorobiono, umiano pisać, umiano spisywać, słowa mędrców, słowa proroków. I argumentacja głównie sprowadzała się do tego, żeby cytować księgę, ponieważ księga stanowiła w sobie mądrość zamkniętą, całościową, którą warto było ciągle przytaczać i na podstawie tej mądrości się oprzeć. Między innymi czytamy, że tutaj, że taki fragment. Całe pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Czyli jest to twierdzenie podobne, pokrewne wszystkim innym religiom księgi, gdzie znajomość ksiąg stanowi o tym, że mędrzec wie, co się dookoła dzieje, wie, co jest. Do tego jeszcze jak otrzyma sen proroczy, jak do niego Bóg przemówi w szumie wiatru, czy tam właśnie we śnie, czy w jakiejś wróżbie, no to to już jest naprawdę argumentacja solidna, którą warto się posiłkować i no nie można z tą argumentacją już inaczej dyskutować, ponieważ za nią stoi autorytet księgi, takiej czy innej.
Te czasy też mamy już za sobą, ponieważ księgi mówiły o różnych rzeczach, które no, niekoniecznie przystawały do tego, co na świecie się działo, lub błędnie interpretowały to, co się na tym świecie miało rzeczywiście miejsce. Tak samo wszelkie argumentacje tego rodzaju, że utrwalono mądrości, zaklęcia i tak dalej na różnych nośnikach, no i do nich się odwoływano i wciąż się cytowano. Tak było kiedyś. Natomiast wiadomo, nauka postawiła na inną argumentację, na argumentację przede wszystkim eksperymentu i krytycznej refleksji nad tym eksperymentem. Wzorów matematycznych i dążenia do hipotez i teorii uzasadnionych w tych eksperymentach. To jest dzisiejszy weryfikator tego, co oczywiście mówi, co uznaje się za teoretycznie prawdziwe. Najbliższe prawdy przynajmniej. Natomiast jak argumentuje paleoastronautyka? Otóż twierdzą autorzy sami o sobie, że argumentują solidnie. Erich von Däniken, zadając takie, jak widać, pytanie, z góry już wie, że się nie mylił i na to przytaczam argumenty różne. Argumenty charakterystyczne dla rzeczników paleoastro UFO i czasów, w których przychodzi im tą twórczość prowadzić. Mianowicie, aby stwierdzić, że było zupełnie inaczej niż nam się, że tak powiem, w zwykłej, klasycznej nauce wydaje, to autorzy ci przytaczają sporo różnych argumentów. Oczywiście pierwszym z ich argumentów jest powołanie się na co? No na to, czego nie lubią historycy, czyli na świadectwo ludów, legend oraz tego, co mówią mitologie. Oczywiście to świadectwo tych mitologii jest reinterpretowane w myśl tego, co wiemy z dzisiejszej techniki i popularno-naukowych różnych zagadnień oraz z fantastyki naukowej. Mówią, że to, co było kiedyś, w rzeczywistości miało swój techniczny wymiar, tylko że zostało naiwnie opisane, ale my dzisiaj wiemy tak naprawdę, że to, co w mitologii wznosiło się w górę, czy stępowało w dół, były to środki techniczne tak naprawdę, których wtedy nie rozumiano, no ale zapisano tak, jak umiano. A my dzisiaj, czyli w zasadzie rzecznicy paleoastronautyki, to dzisiaj odczytują sprytniej i wiedzą dzięki temu, że było zupełnie inaczej niż nam się wydaje, niż mitologie to mówią. Mitologie ogólnie poprawnie mówią, tylko że naiwnie. A rzecznicy paleoastro UFO rozszyfrowali to dzisiaj w poprawny sposób. Tak przynajmniej się to przedstawia w wydaniu rzeczników paleoastronautyki, którzy wiedząc jak to wszystko w swym mniemaniu było, z radością cytują się nawzajem w swoich książkach, bardzo często właśnie w bibliografiach, na końcu tych książek znajdujemy odnośniki do innych autorów paleoastro-UFO, żeby się jakby nawzajem dopełnić we własnych postulatach. Co więcej, ponieważ żyjemy w czasach takich, jakie są i możemy się tym posiłkować, rzecznicy paleoastro-UFO chętnie powołują się na ewolucjonizm, na chemię życia, na to, że życie jest zjawiskiem powszechnym we wszechświecie, bo większość chyba już w tej chwili ewolucjonistów uważa, że życie nie jest tylko zjawiskiem ziemskim, ale ogólnym, jakby jest uniwersalnym zjawiskiem w skali wszechświata, więc powołują się na ewolucję. No skoro wszędzie życia jest pełno, jak to co niektórzy twierdzą i podpierają się prawdopodobieństwami, innymi tam filozofiami, no to co w tym dziwnego, że kiedyś ktoś mógł do nas tutaj przylecieć nie raz, nie dwa, może powielokroć i zaingerować tutaj w nasz rozwój. No w teorii no nic w tym dziwnego, bo w dyskusjach właśnie wokół ewolucji zakładają, mają duży rozrzut od skrajności, czyli życie jest tylko w ziemskim wydaniu tylko zaistniało, jest tak niemożliwe, aż po kolejną skrajność, że życie jest powszechne, ma ogromny rozrzut i urzeczywistnia się wszędzie, gdzie to tylko możliwe. No skoro tak mówi Däniken i inni, no to co w tym dziwnego, że do nas ktoś tutaj przyleciał? No skoro tak jest ich wszędzie pełno, tak tu latają i tak tutaj to życie się rozprzestrzenia i rozpleniło się, no to co w tym dziwnego, że mogło przylecieć? No nic dziwnego. No to się tym podpierają, na ile to jest możliwe. Także odwołują się przy tym do interpretacji właśnie wierzeń, do interpretacji nawet różnych objawień jako przesłań ufologicznych, do tego, że są widywane obiekty niezidentyfikowane, no, które już, można powiedzieć, rzecznicy paleoastronautyki już niemalże zidentyfikowali jako przejawy kosmicznej działalności bogów astronautów. No i mówią, że ciężko już z nimi jest dyskutować inaczej, że oni osiągnęli już taki poziom zrozumienia, tak to wszystko rozgryźli, że no nie podskoczymy im, no bo oni już wiedzą swoje i cześć. Jak z nimi dyskutować? Czy dyskusja z nimi jest możliwa? Bo wydaje się dużej liczbie ludzi, że dyskusja z nimi jest już trudna, ponieważ tak spójną wypracowano ideę, ideologię. Otóż można z nimi dyskutować, ale nie będziemy z nimi dyskutować tak, jak chciałby tego na przykład ksiądz Andrzej Zwoliński, który uważa paleoastronautykę jako zagrożenie duchowe, jako zamentologię, jako to, co nie istnieje, ponieważ zagraża nauce Kościoła. Otóż nie można tak dyskutować, ponieważ interesy jakiejś grupy, czy to religijnej, czy politycznej, czy innej, nie mogą być kontrargumentem jedynym i najważniejszym na to, że paleoastronautyka nie ma racji. To, że nam się coś nie podoba lub to, że coś jest sprzeczne z naszą filozofią albo naszym uporem typu nie ma czegoś, bo my to uważamy, że nie ma, to nie są żadne argumenty. To są argumenty co najwyżej dla jakichś bardzo wąskich grup wyznawców, czy wierzących, czy ludzi w czymś tam zasadzonych, zacietrzewionych w czymś, ale nie jest to argument naukowy ani racjonalny, aby warto było go kontynuować.
Więc jak rozmawiać? Otóż rozmawiać na podstawie logiki, na podstawie tego, co wiemy z nauki, na podstawie alternatywnych wyjaśnień, co najmniej równie mocnych. A jak można to powiedzieć? Na przykład tak, że wszechświat i ewolucja, no rozmach tej ewolucji we wszechświecie jest w zasadzie nieznany. Żonglowanie prawdopodobieństwami nie przybliżyło nas do prawdy o tym, jak ewolucja może przebiegać. Nie przybliża nas do konkretów. Znamy tylko ewolucyjny rozwój, staramy się go przejrzeć w ziemskim wydaniu, nie znamy go w żadnym innym. Nie wiemy, czy jest to zjawisko jednostkowe, czy jest to zjawisko ogólnowszechświatowe, nie mamy o tym pojęcia. Nie widzimy aktywności jakichś szczególnych, w szczególności jeżeli chodzi o życie inteligentne. Nie widzimy przejawów działalności technicznej we wszechświecie. Milczenie wszechświata jest dobijające, gdy skojarzy się to z tą rzekomą wielką ilością cywilizacji i życia, którą postulują rzecznicy paleoastroUFO i chyba spora liczba ewolucjonistów, może nawet większość, mówi, że życie jest zjawiskiem powszechnym. No to czemu to życie jest aż tak wyizolowane, czemu nie widać przejawów jego aktywności? Ktoś powie, no bo daleko. Pewnie tak, ale skoro to się tak roznosi już od miliardów lat, to powinno być zagęszczenie tego życia coraz bardziej jakoś rzucające się w oczy, skoro to się tak wszystko niesie i ewoluuje, rozwija. 100 lat naszego postępu pokazuje, co można, a jak ktoś ma postępu milion czy miliard, no to pewnie byłby bardziej widoczny już, a jeżeli tych cywilizacji jest tysiące czy miliony, no to coś by się rzuciło w oczy, a tymczasem tak się nie dzieje. Czy opowieści ludów, kolejna sprawa, opowieści ludów i mitologie muszą być koniecznie traktowane, co tam się dzieje jako przejaw aktywności bogów. No okazuje się, że niekoniecznie tak muszą być traktowane i można to traktować inaczej. Niekoniecznie to, co to tam się wznosi, czy zstępuje z nieba, musi być traktowane z różnych powodów, których jest za dużo, żebym ja tutaj wymieniał, dlaczego tak jest. W książkach moich to będzie opisane, że nie musi to być wszystko traktowane od razu jako aktywność bogów, bogów astronautów, że opowieści ludu takiego czy innego są niekoniecznie wierne, w szczególności te opowieści ustne i różne inne tam naiwne sprawy, które tam są przedstawione, że nie muszą być one jakimś szczególnym autorytetem i raczej na pewno nim nie są. Także no to tak tylko mogę powiedzieć pokrótce to, co można zrobić, że w moich książkach, które tworzę, których część no, w sporej mierze jest jakoś tam zredagowana, Jest mnóstwo materiałów zgromadzonych i tak dalej. Nie będzie argumentacji, które są odzwierciedleniem jakiejś grupy interesu. Nie będzie argumentacji religijnych, nie będzie argumentacji jakiejś ideologii, że nasze wierzenia, czy nasza ideologia, nasza filozofia nie zgadzają się z paleoastronautyką, więc ideologia Dänikena i innych jest w błędzie, bo my uważamy, no właśnie takich argumentacji nie będzie, bo nie są to argumentacje mądre, dobre, sensowne i zobowiązujące. Chodzi o argumentację sensowną i możliwie szeroką, a argumentacje na rzecz wąskich grup no nie mogą tu być przeciwwagą sensowną i rozsądną, dlatego nie będą one u mnie stosowane. Nie ma to po prostu żadnego realnego sensu i zastosowania po to, żeby to wdrażać. Także jest możliwa sceptyczna argumentacja względem teorii paleoastro-UFO, jest możliwa dyskusja rzeczowa z tym wszystkim, sceptyczna polemika racjonalna jest jak najbardziej uzasadniona i jak najbardziej możliwa do przedstawienia. Także to podaję ten temat po to, żeby zaostrzyć apetyty, bo dużo ludzi mówi, że już no nie da się normalnie jakby dyskutować, nauka poległa, jeżeli chodzi o konfrontację z paleoastro-UFO. Uważam, że jest to przedwczesne stwierdzenie, że nie jest to prawda. Można się zmierzyć z zagadnieniami paleoastronautyki w sposób skuteczny i rzeczowy, i racjonalny. I to tego się tyczy mój paleoastroprojekt. Zapraszam do śledzenia, a mam nadzieję, że nie w takie znowu, nie w niedalekiej przyszłości do czytania książek, które będą wydawane. Będzie to seria książkowa, bo nie sposób tego zwinąć do jakiejś tam jednej książki czy jakiejś tam publikacji ogólnikowej. Jest tego po prostu za dużo. Tyle na dzisiaj. No i jakiś inny temat jeszcze trzeba będzie przygotować ciekawy, żeby to wszystko było, układało nam się w głowie w jakąś rozsądną całość, rozsądny projekt, który zmierzy się, mam nadzieję, godnie z twierdzeniami paleoastronautyki. Odpowiemy sobie na pytanie, czy Däniken się mógł ewentualnie mylić. Na razie, do następnego razu, do usłyszenia.